Dzień dobry, witam na medytacji. Dzisiaj będzie medytacja Pranayama. To praktyka kontroli oddechu, która wywodzi się z tradycji jogi. Słowo pranayama pochodzi z sanskrytu i oznacza kontrolę energii życiowej. Jest to potężne narzędzie, które pomaga w uspokojeniu umysłu, oczyszczeniu ciała i zwiększeniu poziomu energii. Znajdź spokojne miejsce. Wybierz ciche, w którym nikt ci nie przeszkodzi. Możesz usiąść na poduszce medytacyjnej, macie do jogi lub na krześle z prostym oparciem. Usiądź w pozycji z wyprostowanym kręgosłupem. Ręce połóż na kolanach w dowolnym mudrze, czyli kciuk i palec wskazujący złączone. Zamknij oczy i wykonaj kilka spokojnych oddechów, aby wyciszyć ciało i umysł. Tutaj mamy w tej medytacji trzy techniki, które możemy wykorzystać. Przejdziemy przez te wszystkie trzy. Pierwsza technika to jest oddychanie naprzemienne. Zamknij prawe nozdrze kciukiem prawej ręki i weź wdech przez lewe nozdrze. Zamknij lewe nozdrze palcem serdecznym i małym tej samej ręki, a następnie otwórz prawe nozdrze i wykonaj wydech. Teraz wdech przez prawe nozdrze, zamknij je i wykonaj wydech przez lewe nozdrze. Powtarzaj ten cykl najlepiej przez pięć do dziesięciu minut. Teraz druga technika. Oddychanie oczyszczające. Usiądź prosto, weź głęboki wdech przez nos.
Wykonuj szybkie, energiczne wydechy przez nos, jednocześnie wciągając mięśnie brzucha. Wdechy są naturalne i bierne. Kontynuuj je przez jedną dwie minuty, a następnie odpocznij, oddychając normalnie. I tak powtarzamy to dwa trzy razy. I trzecia technika. Weź głęboki wdech przez nos. Przy zamkniętych ustach wydawaj niski, wibrujący dźwięk przypominający brzęczenie pszczoły podczas wydechu. I powtarzaj przez pięć do dziesięciu minut. Po zakończeniu wybranej techniki oddychania usiądź przez chwilę w ciszy, oddychając normalnie. Skup się na swoim ciele i umyśle, obserwując wszelkie zmiany w odczuciach. Podziękuj sobie za czas poświęcony na praktykę. I co daje nam medytacja pranayama? Przede wszystkim poprawia zdrowia fizycznego, wspomaga układ oddechowy, wzmacnia płuca i poprawia dotlenienie organizmu. Oczyszcza ciało z toksyn poprzez lepszą wymianę gazową. Reguluje pracę układu nerwowego, co pomaga zmniejszyć napięcie i niepokój. Uspokaja umysł i obniża poziom kortyzolu. Pranayama zwiększa przepływ energii życiowej w ciele, co skutkuje większą witalnością. Ćwiczenia oddechowe uspokajają myśli i poprawiają zdolność skupienia uwagi.
Pomaga również zbalansować energię ciała i umysłu, co prowadzi do poczucia równowagi i spokoju. Regularna praktyka pranayamy przynosi korzyści zarówno fizyczne, jak i psychiczne. Możesz ją stosować jako część swojej codziennej rutyny lub jako narzędzie do radzenia sobie z wyzwaniami dnia codziennego. Dziękuję, że byliście razem ze mną na tej medytacji. Także widzicie, tutaj są trzy rodzaje technik. Można sobie wybrać ta, która bardziej odpowiada. No i praktykujcie Państwo, praktykujcie. To wszystko dla zdrowia fizycznego, psychicznego i duchowego. Mówiła Ewelina Benberger i zapraszam jutro na kolejną medytację. Dobranoc Państwu.